Cześć kochani, kolejny odcinek Hardtaile z Korbą. Jestem na serwisie w Korbie z Arkiem i teraz szykujemy dla Was kolejnego hardtaila. Ten jest już bardziej enduro trail. Giant, Giant, Giant Fathom 2. Także Arek mi tutaj go szykuje i będzie jeżdżone. Jestem ciekaw, bo nie jestem fanem tej marki, ale zobaczymy, może coś z tego będzie. Jestem na wyremontowanej sekcji Suliwoodsa. Korzystając z tej miejscówki, pokazuję Wam kolejny rower w naszej serii Hardtaile z Korbą. Dzisiaj model Fathom, marka Giant, Giant, Giant. To jest bardzo ciekawe, ponieważ no nazwij firmę rowerową Gigant, wielki. No, to tak jakbyś robił samochody sportowe i nazwał je Fast, albo zegarki Watch. Chodzi o to, że jeżeli chodzi o Azjatów, mają mega technologię, mega skillsa, jeżeli chodzi o budowanie rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o wizerunek, PR i budowanie wizerunku marki, to jest to ultra Janusz. I to jest dziwne, bo ten rower jest strasznie poprawny i on nie jest zły, on jest fajny, on w ogóle jest mega starannie rama zaprojektowana, mega fajny rower, tylko jest taki, no to jest wśród samochodów, to jest Skoda i to jest klimacik klienta, buty CD, kurtka Forev, może rogi, ze Skody sączy się Stachurski, ale ten rower nie jest zły, po prostu jest do masowego klienta. Teraz wiedzie jazda i potem więcej słówek. Jestem już po jeździe. Tak naprawdę jeździłem na tym rowerze ponad 2 tygodnie, więc zdążyłem sobie wyrobić jakieś swoje zdanie. Zamykając jeszcze temat ze wstępu o tym całym Giancie, o tych wizerunkach, to nie chodzi tylko o wizerunek, bo wiem, że dla wielu z Was to nie ma znaczenia. Ja akurat jestem osobą, która bardzo patrzy na to, co i jaka filozofia stoi za markami, co za nimi stoi. Natomiast Giant to jest dla mnie taka klasyczna marka bez marki, jak Univega, jak Merida, no ale wiadomo, to są Azjaci. Ale z czym to się wiąże? To są pewne geny, to są takie geny Że ten rower jest super, on jest poprawny, on jest dla przeciętnego odbiorcy, masowego odbiorcy, natomiast jak ktoś jest bardziej zaawansowany albo troszkę szuka czegoś innego, tak jak ja, to absolutnie ten rower się dla niego nie nadaje. Już dużo fajniejszy jest Trek Marlin w tej samej cenie, bo ten rower w ogóle kosztuje 4600 w korbie, będzie link na dole, także też nie ma co się jakoś tutaj podniecać, bo to jest rower za 4,5 tysiąca złotych i jak za tyle to naprawdę jest fajny. Natomiast no jest coś w tym, co powiedziałem, że jakby jest to rower, to nie jest zły ani dobry, adresowany do masowego odbiorcy, dla Janusza, że jeżeli chcesz się pobawić albo... No co ten rower nie ma? Pierwsza jazda, on nie ma tak zwanego popa w ogóle, nie wiem czemu. Geo jest, zaraz wam powiem, normalne. Chainstay 435, kąt główki widelca 66, w MC 445 Reach. No wszystko tak jak trzeba. Na papierze jest wszystko super. Wszystko tu jest poprawne, ale on nie ma popa. On jest taki, to jest takie krzesło. To siadasz na tym i okej, jadę, okej, jadę. A na przykład na poprzednich hardtailach było tak, banego walisz, nose bonka, nose manuala, tylnego manuala, wszystko jest takie lekkie, fajne. I mylące dla mnie w pierwszym jakby wizerunku, ocenie tego roweru były opony. Te opony sugerują, że ten rower jest do takiego latania bardzo agresywnego. Z przodu mamy Miniona DHF-a, Exo, Tubeless Ready, 2,5 szeroki. Z tyłu mamy Agresora, też szeroki na 2,5 Exo, więc bardzo fajne ogumienie, sugerujące no, taki sznyt agresywniejszy. Natomiast pierwsza rzecz, jak usiądziesz na ten rower, strasznie dużo jest do przodu masy. Jesteś bardzo, bardzo do przodu na tym rowerze. I paradoksalnie, niziutka główka, 95 mm w tym rozmiarze M, super sprawa. Natomiast ten widelec marki Giant Crest 130 skoku, on powinien mieć trochę więcej skoku, 140, wtedy troszeczkę bardziej byśmy byli do przodu, do góry i lepiej by się jeździło, a tak jesteś troszeczkę za bardzo jak dla mnie na przednim kole. Teraz tak, ten amortyzator marki Giant, różne opinie o nim słyszałem, na pewno jest sztywny, na pewno jest dosyć, jakby to powiedzieć, no bardzo tanio wykonany, tak jak i korby. Natomiast napompowałem go na maksa, skręciłem tłumienie na maksa i na hopy, napompowanie jest super, ale jak chcesz polatać po łomocie, czy po jakichś bardziej górskich terenach, no to masz wrażenie, jakby do niego napchano liści. No ale to jest rower za 4600. To jest dosyć wysoki współczynnik takich no, taniości, ponieważ mamy bardzo fajnie wykonaną ramę, naprawdę, zobaczcie. To jest wszystko mądrze przemyślane, to jest bardzo estetyczne, ale do tego, no mamy te korby, jakieś tam, jakieś giantowskie, które no, taki odlew troszeczkę z gównolitu, no widelec jest dramatyczny, przyoszczędzony.
Bardzo fajne koła, sztywne koła, głośna wolnobieżka, wszyscy się patrzą. Napęd, brakuje troszeczkę zakresu przełożeń, mamy tylko 10 przerzutek, no ale wiadomo, no cena czyni cuda. Deorka oczywiście nieśmiertelna z tyłu. Hamulce, paradoksalnie, Tektro działają dobrze, pomimo dramatycznej ergonomii. Fajna kierownica, 780, wznios 35, króciutki mostek, z tego co pamiętam było 40-35. Bardzo fajny mostek. Sztyca opuszczana marki Giant, działa, tylko drugiego dnia już troszkę dostała luzów. No nie wiem, co wam powiedzieć generalnie, no jest to Giant, jeździ jak Giant, nawet jest ładny jak na Gianta, bo nie jest aż tak strasznie narciarski, nie ma dużo wybuchów, ładne są stonowane logotypy, nie ma tej stylóweczki Cuba czy Scotta, ale jest to marka i rower dla narciarzy. To ja nie wiem, jak to powiedzieć, no generalnie Trek jest też wielką korporacją, ale pracują tam chyba w centrali ludzie, którzy mają pojęcie o rowerach. No tutaj pracują Chińczyki, czy inni Azjaci. Oczywiście mówię o Treku w Stanach, no bo wiadomo, że w Polsce to poziom ludzi pracujących w centralach wydawać by się mogło poważnych firm, ale nie chcę mówić źle, trzeba mówić dobrze. Także no powiem wam tak, rower dla każdego, polecam serdecznie, naprawdę. Ale jest to, jak powiedziałem, rower dla każdego. Na pewno nie jest to rower dla osoby, która lubi jakieś smaczki albo dobrze jeździ, w sensie no czuje flow. Ten rower, on jedzie fajnie wszystko, ale on ma mały współczynnik zabawy. Także w następnym odcinku lecimy z Trek Roscoe, o którego już prosicie na wszystkie możliwe sposoby. Także lecimy z Trek Roscoe, a ten Fathom, super sprawa. Myślę, że jak ktoś go kupi na wycieczki i w ogóle do jazdy w góry, będzie zadowolony. W poniedziałek po weekendzie wrzuci posta z wycieczki na forum rowerowe typu porady rowerowe i wszystko będzie dobrze. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.